Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj trochę nietypowo, ponieważ auto strzeliło mi w drodze i w tym momencie konieczna jest wymiana chłodnicy. Stara chłodnica rozszczelniła się na spodzie podczas powrotu z pracy. Stało się to oczywiście w najmniej odpowiednim momencie, w najmniej odpowiednim czasie, ponieważ dzień przed urlopem. Nową chłodnicę już zakupiłem. Starą udało mi się już wymontować na stacji benzynowej podczas czekania na lawetę, ponieważ tym razem niestety, ale musiałem zamówić lawetę. No i niestety musiało to oczywiście też trochę kosztować. Także były to całkowicie nieprzewidywane koszty, których nie planowałem. W tym momencie miał powstać trochę nieco inny filmik o czymś innym. Niestety będę musiał przesunąć ten temat na trochę później. Na razie muszę się zająć uruchomieniem auta, żeby w ogóle jeździło. Tak jak wspomniałem wcześniej, chłodnica już jest wymontowana, także nie jestem w stanie Wam teraz pokazać, jak tą chłodnicę wymontować. Za tak będę ją montował, będę po kolei krok po kroku pokazywał, co trzeba zrobić. Pokażę Wam w tym momencie, co zostało wymontowane, jak to wygląda teraz po demontażu pod maską. Jeśli chodzi o sam demontaż chłodnicy, idą tutaj dwa węże od skrzyni biegów. Tutaj idzie kostka, którą też trzeba podpiąć od czujnika temperatury. Od góry trzeba oczywiście pościągać oba te zaczepy, które trzymają chłodnicę. Chłodnica stoi tutaj na tych nóżkach. Oprócz tego idzie jeszcze wąż dolny, który wchodzi tutaj w to miejsce do bloku, oraz wąż górny, który idzie oczywiście tutaj. Oprócz tego jeszcze idą tutaj kostki. Tu idzie jedna kostka jeszcze i tu idzie druga. To jest wszystko na jednym przewodzie. Są one w takich długościach, że raczej nie da się tego pomylić, jak to podłączyć. Jak sam się przekonałem, wyjęcie chłodnicy zajmuje w tym aucie około pół godziny czasu. No dobra, powiedzmy, że do godziny, ponieważ dostęp od góry do węży jest dość ciężki. Ale jednak jest to wykonalne, co sam udowodniłem. I teraz zobaczymy, ile czasu mi zajmie złożenie tego. Tak więc część moich prac przeniosłem dzisiaj na balkon. W tym momencie mam tutaj rozłożone starą i nową chłodnicę, ponieważ przed montażem nowej chłodnicy trzeba przełożyć cały wentylator oraz węże, które były podłączone do starej, a także czujnik temperatury, ponieważ w nowej chłodnicy nie ma tego czujnika, także trzeba go odkręcić ze starej i zamontować w nowej. To jest moja nowa chłodnica. Chłodnica, jaką kupiłem, jest to chłodnica Termoteka. Jest ona oczywiście z wyjściem na węże do skrzyni biegów automatycznej. W tym momencie zamontowałem już tutaj wąż dolny. Tutaj przychodzi czujnik temperatury. Tutaj mam starą chłodnicę. Tutaj jest ten czujnik. Oprócz tego wiatrak chłodnicy przychodzi tutaj na tą śrubkę, na tą, na tą oraz dwie górne. Tak wygląda moja stara chłodnica od wewnątrz.
A tak wygląda ona z drugiej strony. Także jak widać, życie jej nie oszczędzało. I właśnie mniej więcej z tych rejonów miałem jakiś przeciek. Także wydaje mi się, że po prostu całe te żeberka chłodzące się rozsypały i przez to wyleciał cały płyn. Jak widać, jest to chłodnica toyotowska, także najprawdopodobniej była ta chłodnica od nowości. Także 19 lat na chłodnicę seryjną to i tak dobrze wytrzymała. Pozaklejałem tutaj taśmą, ponieważ sprawdzałem jej szczelność. No jak się okazało, faktycznie leciało mi gdzieś właśnie gdzieś mniej więcej z tych przedziałów od drugiej strony. Ok, także biorę się teraz za montaż wiatraka. Śrubki udało mi się na szczęście bez żadnych strat odkręcić i teraz trzeba po prostu te śrubki zamontować na nowej chłodnicy. Istotna rzecz, trzeba pamiętać te wężyki od skrzyni biegów jak idą, ponieważ jeśli je pomylimy, no to może to zaszkodzić skrzyni biegów, a tego byśmy nie chcieli. Silnik do nowej chłodnicy wchodzi tutaj w tą zaślepkę. Klucz, jaki tu posiadać trzeba, jest 19 płaskie. Natomiast poszło spokojnie takim Francuzem. Ok, pora dociągnąć i można zakładać wiatrak. Lepiej się upewnić, że korek jest dokręcony. I w tym momencie już mam dokręcony. I zakładamy całe to ustrojstwo. Ok, udało się zdemontować dwie stare nakrętki ze starej chłodnicy. Pora zamontować to do nowej.
Taki mały protip. Te śrubki, które są od dołu, oczywiście one były zardzewiałe, ponieważ mają najwięcej kontaktu z wodą, syfem i tak dalej. Ja, żeby je w ogóle odkręcić ze starej chłodnicy, musiałem psiknąć trochę WD-40, które chwilę popracowało i następnie później odkręciłem już je bez żadnego strachu, że się urwą. I ostatnia rzecz, jaka została, nałożyć wężyk od odpływu, od przelewu. Ok, tak więc tak to wygląda. Jeden wężyk tutaj od skrzyni biegów już mam założony, ponieważ ten wężyk musiałem zdemontować, żeby łatwiej było mi wyciągnąć chłodnicę. Natomiast ten wężyk jest na aucie i będę musiał go podpiąć dopiero jak będzie na aucie. Wąż dolny sugeruję, żeby założyć już w tym momencie, ponieważ łatwiej jest założyć później na blok tą część, aniż dostać się do opaski tutaj. Ja akurat wyciągałem chłodnicę od góry, nie odkręcałem żadnych osłon silnika od spodu. Jeśli się dało, to znaczy, że nie ma takiej potrzeby. Także następnym ruchem będzie założyć tą chłodnicę na auto. Niestety pogoda dzisiaj mnie nie rozpieszcza. Moje auto stoi o tu właśnie. Muszę poczekać, aż się pogoda trochę polepszy i idę zakładać chłodnicę do auta. Sam montaż mnie nie przeraża. Najgorszą częścią będzie odpowietrzenie oczywiście, ponieważ zamontować chłodnicę potrafi każdy, ale odpowietrzyć trzeba ją odpowiednio, żeby później sytuacja nie ponowiła się i żeby się silnik znowu nie zagotował. Ok, tak więc pora na montaż nowej chłodnicy. Ok, pierwsze najważniejsze. Musi siedzieć w swoich nóżkach. Siedzi. Pierwsza najistotniejsza kwestia to jest właśnie założyć wężyki od skrzyni biegów automatycznej, która łączy się z chłodnicą. Trzeba te opaski oczywiście naciągnąć na swoje miejsce. Jest tutaj nieco ciasno, dlatego może być to utrudnione. Udało mi się zdjąć, także powinno mi się udać założyć tak samo. Ok. Jeden wężyk zamocowany tak jak należy. Sprawą kluczową jest znaleźć pozycję, w której po prostu jesteśmy w stanie założyć kombinerki i obrócić tą opaskę. Tutaj ta jest teoretycznie trochę bardziej na widoku, powinno to łatwiej pójść. Teraz koniecznie co jest, to podpiąć czujnik temperatury. Ok, kostka klikła. Następna rzecz to podpięcie tych kostek zgodnie z ich długością.
Ok. Następna istotna rzecz, ten klips, żeby kabel nie wpadł na wentylator. Tutaj drugi klips oraz kostka. Ok. Teraz kolejny krok to wąż górny. Teraz nie wiem, czy odpowiednią stroną go założę. Tak. To jest prawidłowy sposób, tak się łatwiej to założy. Tę opaskę można przesunąć, żeby ona tutaj nie blokowała węża. Ok. Muszę robić trochę inny ten wężyk. Ok. Czy się upewnię, czy wszystko. Jest ok, jest ok. Jeszcze ten mały peszel. Wszystkie opaski są założone jak należy. Czyli teraz zalać płyn i testować. Z góry Was przepraszam za słabą jakość dźwięku. Niestety miejsce, w którym musiałem robić auto oraz gdzie musiałem montować chłodnicę, nie było miejscem należącym do najspokojniejszych. Przez to tak to wyszło. Auto już mam poskładane. Nie chciałem też nagrywać, jak się nalewa płynu, bo To chyba potrafi każdy, także nie miało to w ogóle żadnego sensu. To, czego się obawiałem najbardziej, czyli odpowietrzenie układu, udało się zrobić bez większych problemów. Auto normalnie się rozgrzewa, węże nie puchną, także jest wszystko tak jak należy. Jednakże wystąpił jeden problem, który muszę zrobić i tak najprędzej. Mianowicie chodzi o wyciek płynu z chłodnicy. Z tego, co mi się udało zdiagnozować, wycieka ten płyn z czujnika temperatury. Sądziłem, że wystarczy dokręcić ten czujnik i sprawa będzie załatwiona. Niestety okazało się, że lepszym rozwiązaniem by było użycie kleju do gwintów, co ostatecznie rozwiązałoby prawdopodobieństwo wystąpienia takich przecieków. Niestety ja nie pomyślałem o tym wcześniej i teraz mam problem, ponieważ żeby dostać się do tego czujnika, żeby go uszczelnić, muszę go całkowicie wykręcić, a to wiąże się ze spuszczeniem ponownym płynu chłodniczego, ponieważ ten czujnik znajduje się w samym dole chłodnicy. Na parkingu nie jestem w stanie tego zrobić, ponieważ aby spuścić płyn, potrzeba miejsca, a tego niestety nie da się zrobić na lewarku. Także prawdopodobnie będę musiał jechać do kogoś na warsztat, żeby zrobić to na warsztacie i zrobić to tak jak należy, czyli spuścić płyn, odkręcić ten czujnik, uszczelnić go i dopiero wtedy z powrotem płynu zalać i odpowietrzać od nowa. Teraz może przejdę do czynności, jakie wykonywałem podczas odpowietrzania. Teoretycznie to auto odpowietrza się samo, natomiast ja uważam, że jakichś procedur trzeba się trzymać. Dlatego teraz wymienię po kolei, co robiłem, żeby to odpowietrzenie miało jakiś sens. Podczas zalewania płynu ściskałem węże, żeby wtłoczyć mniej więcej ten płyn na tyle, na ile się da do bloku silnika. Później, gdy zalałem już ten płyn po sam korek, odpaliłem auto, nie zakręcając jeszcze korka w chłodnicy, żeby ten płyn rozszedł się wszędzie tam, gdzie powinien oraz żeby podciśnienie nie tworzyło jakiejś bombli powietrza. Gdy już pompa wody w aucie wygenerowała jakiś obieg tego płynu, stan się pomniejszył, trzeba było ten stan płynu uzupełnić znowu na maksa. Po uzupełnieniu tego płynu musiałem odczekać, aż auto się nagrzeje i po prostu obserwowałem węże, co się z nimi dzieje. Węże nie mogą puchnąć i nie może się robić wąż jeden tylko i wyłącznie gorący, muszą one się nagrzewać oba. Wiadomo, że nie rozgrzeją się one oba jednocześnie, ponieważ w aucie mamy tak zwany mały obieg i duży obieg, czyli po otwarciu termostatu włącza się duży obieg, natomiast gdy auto nie ma temperatury osiągniętej optymalnej, jest to obieg mały. Także żeby obieg się otworzył, trzeba było poczekać, aż auto osiągnie temperaturę około 90 stopni. Później po osiągnięciu tej temperatury trzeba obserwować wąż dolny, czy się nagrzewa. W Lexusie, przynajmniej moim, nie wiem czy każdy tak ma, wąż dolny nagrzewa się dużo, dużo później. Jednak u mnie nie było tutaj problemów. Odczekałem na miejscu, aż ten wąż zacznie się w końcu chociaż trochę ciepły robić. Tak się stało po rozgrzaniu. Także później zakręciłem korek i postanowiłem się przejechać, żeby osiągnęło auto temperaturę optymalną do włączenia się wentylatora. Najpierw sprawdziłem, włączając przyciskiem klimatyzacji, czy wentylatory w ogóle działają. Okazało się, że jest wszystko ok, także mogłem spokojnie wsiąść i jechać na jazdę testową. Po przejechaniu się auto osiągnęło w końcu temperaturę około 95 stopni. W tym momencie wentylator się załączył, co z kolei było kolejnym znakiem, że wszystko jest jak należy. Po tym jak włączy się wentylator, można uznać, że cały proces odpowietrzania jest zakończony. Należy jeszcze tylko dla pewności sprawdzić, czy żadne węże nie puchną. Jeśli by puchły, to by oznaczało, że gdzieś się zbiera powietrze, które nie może ujść i wtedy układ nie będzie działać tak jak należy. U mnie na szczęście takich rzeczy nie było. Wszystko się udało odpowietrzyć za pierwszym razem. Niestety będę musiał prawdopodobnie tą czynność wykonać ponownie, tak jak wspominałem, przez ten czujnik. Także poza tą małą błahostką można uznać, że naprawa się udała.
Przede wszystkim auto w tym momencie jeździ. Co prawda muszę dolewać płynu, bo wylatuje on na asfalt, co z kolei też nie jest niczym dobrym, ponieważ jeśli pojedziemy w dłuższą trasę, no to wiadomo, że to auto się i tak zagotuje. Podczas jazdy testowej miałem podłączony ELM327 w OBD i przez aplikację śledziłem temperaturę, jaka jest w silniku. Wskazanie na liczniku niestety, ale nie pokazuje tego, jaka temperatura jest faktycznie. Dlatego, żeby się upewnić, że wszystko działa tak jak należy i stąd właśnie przede wszystkim wiedziałem, przy jakiej temperaturze wentylator się włączył. Użyłem telefonu z aplikacją do sprawdzenia tych wartości. W tym momencie uważam, że chyba już mogę zakończyć temat, mogę uznać go za rozwiązany. Tak więc ponownie zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie na subskrypcję, żeby nie ominąć kolejnych filmów. Szykuje się kilka kolejnych, które siłą rzeczy zostały wstrzymane przez tą awarię. W międzyczasie wyskoczyła też kolejna sprawa, którą muszę zrobić, ale o tym już więcej w kolejnych filmach, także jeśli chcecie być na bieżąco, oglądajcie, zostawiajcie łapki w górę, jeśli materiał był pomocny oraz komentarze, jeśli macie jakieś pytania co do wymiany chłodnicy oraz spraw z tym związanych. Chętnie odpowiem na Wasze pytania. Tymczasem widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!